Już cześć, siemaneczko widzowie, witam was w odcinku gdzie- z moda DeceasedCraft, gdzie tłumaczę, jak podłączyć Metal Press, żeby działało i żeby dało się wytwarzać amunicję. Ok, więc pierwszym krokiem jest wzięcie takiego koła. Trzeba wylać wodę w tym miejscu gdzieś, już wam pokażę. Ale nie, to wszedłem na chwilę na Creative'a, żeby wam to pokazać. Tu trzeba wylać wodę w tym miejscu. Wtedy koło się kręci. Potrzebujecie takiego generatora. Potrzebujecie takiego generatora Kinetic Dyn- e, Dynamo. E, potrzebujecie L V Wire Collect, e, Collector. Mm, już wam pokażę, jak go się robi. L V Wire Collector. Macie e, L V Wire Collector i L V Wire Coil. Tu i tu. Tak, to to jest jakby taki, nie wiem, przenośnik czy coś takiego, a to jest jakby kabel. Tak się go robi. Mm, no, ogólnie to bierzecie, mm, jak zrobić Metal Press, to już was y, odeślę do innego odcinka. Mm, od, znaczy do innych youtuberów. Mm, tak, tutaj jest moc, przegasy, y, ogólnie to musicie podłączyć to koło metalowe. Znaczy, no to koło do tego. E, do, jakby do tego, no nie? No. E, tu jak, sk-, by, e, jak będziecie craftowali Metal Press, to będzie coś takiego. I to musicie przyłączyć do tego. I wtedy mm, macie już zasilany metal. Na, na, metal press. Czyli to, jakby że tak powiem, no prasę. No, tylko mm, jest jakby tak, że e, potrzebujecie, że tak powiem, takiego specjalnego odlewu. Już wam pokażę. Mm, przyczepiacie go sobie tutaj. O. Na przykład mm, i bierzecie mosiądz, go się kraftuje, to też odsyłam do innych tych. E, bierzecie mosiądz, robicie coś takiego, że rzucacie pod kół, macie pod kół wyrzucanie, to robicie o tak, robi się, jakby się tak spłaszcza i macie amunicję. To jest na przykład do Winchestera, model e, trzysta osiem. O, tutaj jest, ale dobra, mam taki jakby pocisk, to co teraz mam z nim zrobić? A otóż, jak odłożycie już sobie ten mosiądz, to mm, bierzecie liqui-, e, lead ingo, e, ingot e, i to jest po prostu, że tak powiem, no ołów. Prze-, przerabiacie go na, e, na ten, na, e, lead nugget. Bierzecie proch strzelniczy Mm, dobra, ja już go sobie wezmę z Creative'a. Ogólnie to jest mój widzowy świat mm, z kolegą, ale na nim właśnie nagrywam. Bierzecie. Przepraszam was, widzowie, nie nagrało mi się. E, ostatnia faza tego craftowania to jest właśnie tutaj, co widzicie na ekranie i po prostu wam wychodzi amunicja. Do zobaczenia, cześć. Pamiętajcie o łapce, sobie do zobaczenia.